Likwidując stan zapalny, przyczynę bólu. Ibum Żel. I znów możesz działać. Ibum Żel chłodzi i likwiduje ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
On jest Tom, a ja Jerry.
Mam się przyjaźnić z myszą?
Ja z nim przenigdy.
Tom i Jerry Wielka Ucieczka. Dzisiaj o 20 w telewizji Puls. Wygraj jeden z 20 zestawów gadżetów z kultowym bohaterem polskich kreskówek, super psem o imieniu Reksio. Wyślij SMS pod numer 72120 o treści start. Zwycięzców powiadomimy o wygranej 1 marca. 72120 o treści start. Nagrody ufundowała firma Axiom, właściciel sklepu internetowego Pluszaki z klasą.
Kot znalazł się w kłopotliwym położeniu, ponieważ wiedział, że bez muzyki mysz nie zatańczy.
Czas na zmianę. Już dziś przejdź do największej platformy HD w Polsce i ciesz się jakością HD bez dodatkowych opłat. Oglądaj wszystkie kanały BBC z BBC Knowledge HD na wyłączność i cyfrową telewizję naziemną, w tym kanał Polsat. Tylko teraz wszystkie pakiety za 48 zł miesięcznie, w tym aż 17 kanałów HD. Nie czekaj, już dziś przejdź do N. To już ostatnie dni promocji. Telewizja N. Rozrywka do potęgi N.
Gdy twoje dziecko odkrywa świat, ból i gorączka mogą mu w tym przeszkodzić. Ale jako mama wiesz, że możesz polegać na Nurofenie dla dzieci, który szybko trafia w ból i obniża gorączkę, nawet do 8 godzin, bo wszystko powinno mieć szczęśliwe zakończenie. Nurofen dla dzieci. W praktyce nic nie obniża gorączki na dłużej. Teraz nowy Nurofen dla dzieci Forte to ten sam efekt, ale mniej płynu do połknięcia dzięki skoncentrowanej dawce.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na wzdęcia? Weź Ulgix. On szybko rozbija te pęcherzyki. Ulgix. Poczuj się 2 razy pewniej i korzystniej. Ulgix wzdęcia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jesteśmy tu, żeby sprawdzić reakcję ludzi po użyciu Colgate Sensitive Pro Relief.
Chcę cię poprosić, żebyś wtarła tę pastę tam, gdzie odczuwasz nadwrażliwość. A teraz wypij tę lodowatą wodę.
Dużo szybciej niż tamte pasty.
Jak to możliwe?
To dzięki wyjątkowej formule ProArgin, która natychmiast wypełnia otwarte kanaliki. Używając jej codziennie, zapewniasz sobie długotrwałą ulgę.
Ta pasta działa bardzo szybko.
Colgate Sensitive Pro Relief. Pierwsza pasta do zębów oferująca udowodnioną klinicznie natychmiastową i długotrwałą ulgę lub zwrot gotówki. Colgate polecana przez polskich dentystów.
Ale chuda!
Chcesz schudnąć? Jedz mniej. Ale co zrobić, gdy nie potrafisz pohamować napadu głodu? Stosuj Goodbye Appetite. Zabij głód.
Już jestem syta.
Zamień kluseczki na figurę laseczki.
Teraz to i ja będę laską. Goodbye Appetite.
Suplement diety Goodbye Appetite znajdziesz w dobrych aptekach i na jedzmniej.pl.
Nominacja do tytułu Kulinarny Debiut Roku. Fix Nuggetsy! Panierka plus sos. Podwójnie pyszna nowość. Z jednej strony łatwo się rumieni, z drugiej śmiało sięga po wyraziste dodatki. Mówią, że smaczny z niego kąsek. A w twojej kuchni? Która nowość Knorr prezentuje się najlepiej? Wybierz ulubioną nowość Knorr na www.knorr.pl i odjedź własnym samochodem.
Niektóre zabrudzenia są bardziej uporczywe niż inne. Dla nieskazitelnej czystości i blasku wszystkich naczyń użyj nowego Finish Quantum. Dzięki unikalnym, czyszczącym mikrogranulkom namierza nawet najtrudniejsze zabrudzenia i pozostawia jeszcze doskonalszy blask. Dla perfekcyjnego rezultatu za każdym razem użyj nowego Finish Quantum precyzyjne czyszczenie. Finish. Diamentowy standard. Teraz Finish All-in-One i Finish Quantum w supercenie 29,99.
Kiedy złapie cię ostry ból pleców, weź nowy Voltaren Acti Forte, tabletkę z maksymalną dawką silnego środka przeciwbólowego, który szybko zwalcza nawet najsilniejszy ból mięśni i stawów, przywracając swobodę ruchu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Voltaren. Ciesz się swobodą ruchu.
Przywołaj zapach wakacji w Twoim domu. Airwick Freshmatic, inspirowany śródziemnomorskim słonecznym klimatem, pomoże Ci odświeżyć najmilsze wspomnienia z wakacji o każdej porze, każdego dnia. A pogodny nastrój udzieli się całej Twojej rodzinie i przyjaciołom, gdy Cię odwiedzą. Dzięki Airwick Freshmatic Twoje mieszkanie zmieni się w dom słoneczny, pełen śródziemnomorskiej energii. Airwick. Śródziemnomorski zapach w Twoim domu. A teraz zestaw Airwick Freshmatic tylko 19,99.
Ból gardła odbiera Ci głos? Odkryj lek nowej generacji. Strepsils Intensive to nie tylko maksymalna dawka, to również substancja nowej generacji flurbiprofen o silnym działaniu przeciwzapalnym, który przynosi szybką ulgę w bólu gardła, abyś mógł znów cieszyć się życiem. Strepsils Intensive. Szybka ulga w bólu gardła. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Aksamit noc i trufli moc, Michałków świat zamkowych, energia kasztankowych, marcepanowy smak. Do słodkich dni jest tyle drzwi, wystarczy je otworzyć.
Kiedy dopada cię ból, sięgnij po Nurofen Forte, który celnie trafia w źródło bólu i działa dokładnie tam, gdzie jest potrzebny, dzięki czemu przynosi szybką ulgę w bólu. Nurofen Forte. Celnie trafia w źródło bólu.
A kiedy ból mięśni odbiera Ci swobodę ruchów, sięgnij po żel Nurofen. Żel Nurofen. Szybka ulga w bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zima w praktyce to czas gorących ofert. Sprawdź u najbliższego dealera ofertę wyprzedaży samochodów z magazynu fabrycznego albo wybierz Fiata Punto z rabatem nawet do 9,5 tysiąca złotych. Fiat. Sprawdza się w praktyce.
Gladiatorzy, mamy tu dwóch nowych! Dajcie im porządną lekcję!
Asterix i Obelix. Jak zawsze niepokonani.
Czyżby?
Zrobią wszystko, by uratować swoich przyjaciół.
To okazja, żeby nagle zaatakować Galów.
Asterix kontra Cezar. W sobotę o 12 w telewizji Puls. Barbie wychowała się na bezludnej wyspie.
Ty naprawdę go rozumiesz? Ja słyszę jedynie...
Ja wcale tak nie gdaczę.
Wyrusza w podróż, by poznać inny świat.
Wszyscy wyglądają tak samo jak ja. Ale nikt nie wygląda jak ja.
Nadszedł czas, żebyś się ustatkował, a jako książę musisz poślubić księżniczkę.
Czy zdobędzie serce królewicza? Barbie jako księżniczka wyspy. W sobotę o 18:10 w telewizji Puls. Nasz ulubiony ptaszek Tweety wpada na szalony pomysł.
Muszę oblecieć pół świata i wrócić do Anglii 21 grudnia.
Brawo, kusza twarz, tak trzymaj!
To będzie wspaniała przygoda.
O kurka!
Tweety Wielka Podróż. W niedzielę o 12:30 w telewizji Puls. Wygraj jeden z 20 zestawów gadżetów z kultowym bohaterem polskich kreskówek, super psem o imieniu Reksio. Wyślij SMS pod numer 72120 o treści start. Zwycięzców powiadomimy o wygranej 1 marca. 72120 o treści start. Nagrody ufundowała firma Axiom, właściciel sklepu internetowego Pluszaki z Klasą.